Bezpośrednie połączenie emocji i pamięci sprawia, że jeżeli czujemy jakiś zapach i towarzyszą temu emocje, to później wąchanie tego zapachu będzie te emocje ponownie wywoływać. Te wycieczki zapachowe oczywiście cudownie, jak one są pozytywne, ale zdarzają się też negatywne porwania zapachowe. Armia amerykańska ma bardzo ciekawy program skierowany do weteranów. Zapachy wywołują u nich zespół stresu pourazowego. Są to zapachy związane z polem walki i są specjalne urządzenia do wirtualnej rzeczywistości, gdzie pozwala się osobie kontrolować obraz i sytuację, którą widzi przed swoimi oczami, jednocześnie serwując mu ten zapach, który wywoływał tę reakcję traumy i dzięki temu można przekodować, ponieważ zmienia się świadomie to, co się robi w tej sytuacji, to zmienia się też powoli, ale można nadpisać to wspomnienie zapachowe. I po kilku miesiącach pracy w ten sposób dochodzi się do momentu, w którym ten zapach staje się obojętny i nie wywołuje już tej reakcji stresu pourazowego.